Cześć, witajcie, to znowu ja, Oliwier, i dziś pokażę Wam moją kolekcję kamieni, nie tylko szlachetnych. Tu mamy kawałek geody ametystowej. Tu jest taf. Czekajcie. Tu jest taf. I tu jest kalcek. Kalcyt. Nie, nie jestem pewien, ale chyba tak. Dobrze mówię. Tu mamy cyrkoń. Cyrkoń. Mam podpisane. Cyrkoń jest zielona, kupiłem w Karpaczu. O, i to też kupiłem w Karpaczu. Jak byłem na wakacjach. To jest skamielina. Niestety nie wiem jaka. Chyba jakiegoś ślimaka. To mi dał dziadek. Napiszcie w komentarzach, jaka to jest skamielina. To jest ametyst. Ametyst tutaj mam przeźroczysty, to mi koleżanka dała. A to jest zwykły wypolerowany. Tutaj mam opale. To jest najrzadszy, przeźroczysty, różowy jest półrzadki, tak, a to jest najmniej rzadki. To mi dał dziadek. To jest kwarc wypolerowany. Czekajcie, o. To mi dał też dziadek. To jest jaspis, czerwony, jeden z cenniejszych tych. To <laughs> też mi dał dziadek. To jest kwarc, kryształ kwarcowy. To kupiłem w Karpaczu. To jest lazuryt. To jest lazuryt. Też kupiłem w Karpaczu. I to jest, czekajcie, Awenturyn. <laughs> Też kupiłem w Karpaczu. A to są jajeczka. To jest kwarcowe, a to marmurowe. To mi dał dziadek. Więc subskrybujcie, łapkujcie. Wszystko, co się da. No, piszcie w komentarzach. I mówcie, jaki film ma być następny, bo wasza aktywność jest dla mnie najważniejsza. To cześć i pa!